Gościem Sfery Mentalnej jest Adam Skrobol, współzałożyciel Nowych Wojowników, organizacji zrzeszającej mężczyzn w działaniu. Jest pasjonatem pracy w drewnie, prowadzi Makerspace Perpetuum Mobile Makers Club, pracuje z dorosłymi i młodzieżą, wspierając ich w rozwoju osobistym. Co prawda to Dzień Mężczyzny był dla mnie bezpośrednią inspiracją do tego, aby dzisiejszą rozmowę przeprowadzić, natomiast uważam, że im więcej tego typu rozmów, nie tylko z okazji Dnia Mężczyzny, który się zbliża wielkimi krokami, ale w zasadzie każdego dnia, jeżeli mamy możliwość, to rozmawiajmy o męskich emocjach, o, bo kondycja męskiej psychiki, powiem tak ogólnie, nie jest chyba najlepsza. Ze mną dzisiaj Adam Skrobol, który w tych tematach jest dosyć biegły. Prowadzisz męskie kręgi na przykład. Powiedz, jak to wygląda z twojej perspektywy.
E, tak, e, to się zgadza, że są takie statystyki, które mówią o mm, tym, że faceci, mężczyźni są, bywają często w trudnej sytuacji i nie bardzo czasami mają z kim o tym pogadać i się podzielić. E, dlatego męskie kręgi, o których wspomniałaś, to jest taka odpowiedź właśnie na, na to, żeby facet, mężczyzna miał okazję, okoliczności i grono innych mężczyzn, z którymi może się spotkać, opowiedzieć o sobie, posłuchać, poinspirować się, czasem się pożalić, czasem się pośmiać razem, czasem wyskoczyć gdzieś na jakąś wyprawę, ale spędzić czas w gronie męskim w jakiś sensowny, mam nadzieję, jestem przekonany, sensowny i, i, i dobry sposób.
Zapytam tak zaczepnie, choć wiem, że odpowiedź, choć znam tą odpowiedź, tak mi się przynajmniej wydaje, ale zapytam, czy mężczyźni potrafią rozmawiać o czymś innym niż samochody, kobiety i <laughs> co jeszcze właśnie piłka nożna, tak.
Piłka nożna?
<laughs>
E, tak, tak. Wiele razy się o tym przekonałem, bo to jest tak, że te kręgi, które ja prowadzę, to już jest w tym momencie ósmy czy dziewiąty rok nawet, od kiedy kręgi w okolicy w Katowicach prowadzimy. I no tak, zdecydowanie potrafią i to też jest tak, że oni przychodzą na te kręgi właśnie z tego powodu, że wiele razy słyszałem o tym, że są zmęczeni, znudzeni tym, że kiedy spotykają się w jakimś gronie znajomych, to właściwie rzadko jest okazja, żeby wyjść poza jakiś temat, tak jak powiedziałaś, piłki, kobiet czy samochodów. Więc przychodzą po to, żeby spotkać się w męskim gronie i pogadać o czymś innym, pogadać jakoś bardziej sensownie.
Mhm.
I tak też staramy się temu właśnie tak, tak prowadzić te kręgi, żeby była przestrzeń, było miejsce na to, żeby pogadać też o czymś innym, bo, bo facet może jakoś stereotypowo często jest postrzegany jako ten, który albo samochodami, albo piłką, albo o kobietach, ale w rzeczywistości no, facet jest czymś więcej, <laughs> jakby to tak dość metaforycznie ująć.
Tak, tak. To chyba kulturowo jest tak uwarunkowane, że kiedy mężczyźni się spotykają, siadają, to jest no, bardzo często obecny podczas tych spotkań alkohol. I wtedy faktycznie może często dochodzi do, na pewnym etapie tych spotkań, do rozmowy o emocjach. Pytanie, czy to wystarczy i czy to takie, powiedzmy, wyrzucenie z siebie emocji, czy popłakanie się przy koledze pod wpływem alkoholu, czy to w jakiś sposób oczyszcza męską psychikę, czy jednak jeszcze gorzej się dzieje wtedy? Jak to jest?
Mm. To, te spotkania przy alkoholu, one mm, rzeczywiście to jest bardzo, bardzo powszechne, obecne i um, czy, ciężko mi powiedzieć, czy to pomaga, czy pogarsza sytuację, natomiast mogę pewnie próbować zgadywać, że ten alkohol y, ma takie działanie, że w, w jakiś sposób pomaga rozluźnić, czy opuścić gardę, y, może rozluźnić jakieś napięcie i, y, i dzięki temu wychodzą emocje, pokazują się na wierzchu, ale to z, z mojej perspektywy to jest tylko potwierdzenie tego, jak duża jest potrzeba, jak, jak bardzo często mężczyzna poza tą sytuacją, kiedy otworzy flaszkę z kolegami, jak, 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 jak mało ma okazji do tego, żeby opowiedzieć o sobie, podzielić się, pożalić, ponarzekać być może czasami na to, jak mu jest w życiu i usłyszeć też od innego faceta, że on w swoim życiu ma podobne doświadczenia, podobne przeżycia, jest mu też z czymś czasami ciężko albo z czegoś się cieszy. Bardzo mało jest właśnie takich okazji do tego, żeby spotkać się i pogadać o sobie, żeby podzielić się sobą. Myślę, że ja pamiętam, że to jest też, to było też taką moją motywacją do tego, żeby w ogóle zacząć z męskimi kręgami, żeby zacząć je prowadzić. Ja akurat wówczas skończyłem szkołę trenerów, czyli takie przygotowanie do tego, żeby prowadzić grupę, prowadzić proces grupowy, żeby pracować z ludźmi w mądry, bezpieczny i sensowny sposób. I wtedy odezwał się do mnie mój przyjaciel Tomek, który zaproponował, że może byśmy Jakoś odpowiedzieli na te potrzeby, o których już wcześniej rozmawialiśmy, bo mieliśmy takie doświadczenie. Spotkaliśmy się kiedyś na warsztatach dla mężczyzn. I zgłosił się do mnie i zaproponował: słuchaj Adam, zróbmy takie kręgi, bo takie coś funkcjonuje na świecie, to jest fajne i, i, i zacznijmy. No i to było te osiem dziewięć lat temu. Zaczęliśmy prowadzić w Katowicach i zmierzam do tego, że była to też ta chęć prowadzenia tych kręgów i zrobienia takiej przestrzeni dla innych mężczyzn do tego, żeby mogli o sobie rozmawiać, żeby mogli się sobą podzielić. To była też moja potrzeba. To też było coś, czego ja szukałem. Mi, mi samemu brakowało tego, żeby spotkać się z innymi facetami w innych okolicznościach właśnie, a nie tylko przy jakiejś flaszce albo przy piwie i porozmawiać o czymś więcej, o czymś, co, co jest gdzieś ze środka, co, co dotyczy mnie, dotyczy ich, co, dzięki czemu ja mogę się mm, przejrzeć w lustrze trochę innego faceta, bo takie coś się właśnie między innymi wydarza na kręgach, że przychodzę na krąg, mogę opowiedzieć o sobie, ale mogę też posłuchać innego, innego faceta, jak u niego jest w życiu, z czym on się mierzy, z czym się spotyka, co go dotyka, co go porusza, z czym mu jest trudno, albo z czym, z czego się cieszy, albo gdzie ma satysfakcję, z czego jest dumny. Więc przestrzeń na, na kręgach jest miejsce na to, żeby rozmawiać o tym wszystkim, no bo przychodzimy na kręgi jako faceci, jako całość.
Zastanawiam się, jak to wygląda w praktyce, jak tak próbuję sobie wyobrazić, jak mogłoby to wyglądać w przypadku na przykład mężczyzn, których ja znam. Jak mężczyźni w moim towarzystwie przynajmniej rzadko mówią, używają słów ja czuję, ja tutaj tak myślę, a tak myślę, tak czuję, przede wszystkim o te, o te czucie chodzi. Jak dużo czasu musi upłynąć, żeby facet, który przychodzi na krąg, żeby się otworzył i właśnie mówił o tym, co czuje. Kiedy, czy mężczyźni właśnie czują, czy musi upłynąć pewien czas i trzeba im uzmysłowić, że mogą czuć, bo kulturowo, zwłaszcza chyba właśnie pokolenie naszych ojców, spowodowało, że gdzieś obecnie tych mężczyzn, którzy nadal uważają, że faceci nie płaczą, jest sporo.
Hmm. Ja myślę, że w przypadku każdego faceta może być inaczej, bo mm, no nie zgadzam się na to, żeby nazywać każdego faceta, jakby zbierać do tej grupki, że to są
Mhm. Do... Mhm.
Faceci wszyscy, że wszyscy mają tak samo.
Mhm.
Każdy facet może mieć inaczej. Jeden jak przychodzi na krąg, to już jest bardzo chętny do tego, żeby gadać z innymi, bo, bo jest mu z jakiegoś powodu łatwiej, a znowu inny przychodzi na kilka spotkań po kolei i na tych kilku spotkaniach właściwie może milczeć. Niczym nie, o, o niczym nie musi opowiadać, jeżeli nie chce. Może być, może słuchać, może inspirować się tym, co słyszy, może to przyjmować albo nie przyjmować. Jest pełna wolność do tego, bo krąg to jest takie specyficzne miejsce, gdzie um, nie ma przymusu. Ja zawsze się śmieję na początku kręgu, kiedy opowiadam o tym, że każdy jest tu z własnej woli, nieprzymuszonej, a jeżeli jest inaczej, to mrugnij dwa razy oczami. Więc to jest taki żart nasz kręgowy trochę. Natomiast zmierzam do tego, że rzeczywiście nie ma przymusu do tego, żeby o czymś opowiadać albo czymś się dzielić. Można po prostu przychodzić i się inspirować. Więc ci faceci, którzy przychodzą, mają, każdy z nich ma bardzo, wy, wy, wywodzi się z innego środowiska, z innej rodziny, z innego otoczenia.
Mhm.
Więc nie ma jakiegoś określonego jednego czasu, który musi ubiec, zanim mężczyzna opowie o sobie. Zresztą to są też różne temperamenty, różne charaktery. Jeden woli bardziej opowiadać o sobie, a drugi woli mniej opowiadać o sobie. I to też jest wszystko w porządku, też jest na to miejsce. Więc mm, zapytałaś jeszcze, wspomniałaś o tym, że faceci nie płaczą. No i rzeczywiście y, to te kręgi, które prowadzimy, to jest odpowiedź y, też na, y, na ten y, taki ciężar kulturowy, nie? Bo to jest, ja to widzę tak, że to jest środowisko, kultura, w jakiej się wychowujemy, w jakiej dorastamy i to zarówno ze strony innych mężczyzn, ale ojców, o których wspomniałaś, ale też ze strony kobiet. One też tworzą tą kulturę i wiele razy spotkałem się z tym, że kiedy mężczyzna pokazuje swoje emocje, to nie tylko inni mężczyźni mogą czuć się z tym niekomfortowo, ale również kobiety. Więc kobiety też są częścią tej kultury, w której mężczyźnie opowiada się, że, mężczy- że facet nie płacze, albo że nie okazuje emocji i że powinien być monolitem, że powinien być jak skała, że musi być, mieć określoną rolę. To to są takie rzeczy, które stanowią, które są dużym ciężarem. Bo w momencie, kiedy mogę mówić o sobie, ale widziałem to też u wielu innych facetów, W momencie, kiedy przeżywam jakieś rzeczy, a moje otoczenie będzie mi mówiło, że ja nie powinienem pokazywać tego, że to przeżywam, że coś mnie poruszyło, że coś mnie dotknęło, albo że coś dla mnie jest trudne, albo że muszę sobie dać radę, albo że nie mogę płakać, to to są takie sytuacje, gdzie muszę wygumować kawałek siebie, bo emocje są naturalną częścią mnie, jak każdego innego faceta.
Mhm.
I, no i teraz już tak wyraźnie potrafię się sprzeciwić temu, że nie chcę, żeby ktoś kazał mi wygumować kawałek siebie. Stąd, stąd właśnie te kręgi, gdzie ja nie muszę, jeżeli się cieszę z czegoś albo czymś jestem poruszony, to mogę to pokazać, mogę o tym opowiedzieć i nie muszę tego kawałka siebie ukrywać. Mogę przeżywać to, co czuję.
A powiedz, co sprawia, że kondycja psychiczna mężczyzn obecnie jest tak trudna? Jakie czynniki się na to składają i jak możemy odwrócić ten trend?
Hmm. Pewnie tych czynników jest cała masa. Ten, o którym przed chwilą opowiadałem, czyli kultura, w jakiej się wychowujemy, w jakiej żyjemy.
Hmm.
Myślę, że on jest tym bardzo znaczącym, w którym jest wiele przekonań na temat facetów, takich, które są właśnie ciężarem albo są w jakiś sposób ograniczające, jak na przykład to, że facet nie może płakać, nie może się, czasami też jest, kiedy się cieszy. Spotkałem wielu facetów i sam miałem, sam ze swojego doświadczenia mogę też o tym powiedzieć, że bardzo często nawet mężczyzna nie ma łatwości w pokazywaniu tego, że się cieszy, że coś go raduje, że ma jakiś entuzjazm w sobie, bo może myśli sobie, że jest postrzegany, że to jest w jakiś sposób bardziej kobieca cecha, że to jest jakieś miękkie, a on powinien być przecież twardy. Um, więc to są takie uwarunkowania kulturowe, w których, którymi jesteśmy przesiąknięci um, i które um, w gruncie rzeczy myślę, że prze, przekładają się właśnie na to, o co pytasz, czyli tą kondycję psychiczną mężczyzn. Nie ma przestrzeni do tego. Być może moi bliscy nie są oswojeni z tym, żebym ja się pokazał jako mężczyzna z emocjami, z przeżyciami, z radością, ze smutkiem, z żalem, z niemocą, z niezaradnością często też. To są takie rzeczy, które są które są ciężarem dużym. I to jest, myślę, że to się właśnie odzwierciedla w tych statystykach.
Tak zastanawiam się, bo no, wiem, że nie chcesz i, i też bym nie chciała generalizować, żeby nie wrzucać wszystkich do jednego worka i tak dalej, bo mm, sytuacje wiadomo są różne. Wiadomo jedno, że jest zakorzeniony od lat wielu taki mit o tym, że faceci nie płaczą, że mają być skałą i tak dalej, i to wpływa na kondycję mężczyzn. Wpływa też to, że ojciec w rodzinie był nieobecny, był tą skałą, też był nieobecny emocjonalnie, tak, że nie przytulił, nie, nie nauczył czuć. I, i to być może ta nieobecność wpłynęła na kondycję obecną. Natomiast wydaje mi się, że obecnie zdarzają się rodziny często, w których nieobecny jest nie tylko ojciec, ale również też matka. I pytanie, czy to nie spowoduje, że sytuacja będzie jeszcze gorsza, czy my jednak jako społeczeństwo uczymy się na własnych błędach i lepiej dbamy teraz o swoje dzieci? Czy, czy jesteś w stanie wyciągnąć taki wniosek? Jak to, jak to wygląda?
Nie prowadzę badań i statystyk na tak szeroką skalę. W mojej bańce, <laughs> wśród moich znajomych jest bardzo powszechne to, żeby dawać dziecku to wsparcie emocjonalne, to miejsce na to, żeby przeżywało te emocje w pełni.
Tak, no tak.
Jest takie duże poczucie odpowiedzialności i trochę myślę, że jest w tym dużo też starania o to, żeby nie powielać historii swoich, swojej i swoich rodziców. Czyli żeby kiedy ja nie dostałem czegoś w domu, to żebym nie zrobił tego samego, samego swojemu dziecku.
Czyli te złe doświadczenia są w stanie odwrócić losy tego pokolenia, które teraz jest wychowywane, więc może to tak zadziałać.
Myślę, że tak. Myślę, że tak, że tak.
Mhm. Ja, ja nie chcę za dużo teoretyzować, to taką miałam potrzebę, żeby tym taką obawą się podzielić, natomiast jakby żeby nie teoretyzować, powiedzmy właśnie o praktyce, to znaczy pewnie oglądają nas ojcowie, powiedzmy, co jest takiego kluczowego, na czym powinni się skupić, żeby wychować synów, którzy szczęśliwych i tych, którzy potrafią właśnie emocje okazać.
Hmm. Przychodzi mi do głowy to takie powiedzenie, że z pustego to i Salomon nie naleje.
Mhm.
Więc wydaje mi się, że chyba tym pierwszym krokiem do tego, żeby mm, mm, dać coś dobrego swojemu dziecku, to jest najpierw zadbać o siebie i o swoje potrzeby. E, mm, Bo mm, znam siebie z tej sytuacji. Mam dwóch synów, siedmiu- i dziewięcioletnich chłopców. <clears throat> Kiedy przychodzę do domu zmęczony po pracy, albo kiedy jestem głodny, albo kiedy zabrakło mi kontaktu z innymi ludźmi i trochę jestem przytłoczony różnymi sprawami, które, które mnie dotyczą i nie miałem komu się o tym wygadać, opowiedzieć i dostać jakiegoś wsparcia albo chociażby wysłuchania, to sam nie mam też miejsca na to, żeby dać moim dzieciom uwagę, troskę, żeby ich wysłuchać. Jestem, no to właśnie wtedy mój kubeczek jest pusty, więc nie mam jak nalać temu, temu swojemu dziecku do jego kubeczka. Nie, nie mam mu czego ofiarować, bo najpierw powinienem być może się najeść, może zdrzemnąć, może wygadać ze swoich problemów z kimś, podzielić się tym i dopiero wtedy będę w stanie wesprzeć też, da, dać, dać coś dalej. Więc jakby tym absolutnie pierwszym krokiem wydaje mi się, że żeby było to, żeby w ogóle zorientować się, co u mnie, jak ja się czuję, jak się mam, czy jestem, czy któraś z moich podstawowych potrzeb jest może niezaspokojona i dopiero wtedy, żeby spróbować, dopiero wtedy jest miejsce na to, żeby być dla dzieci pełniej. No i tak przychodzi mi jeszcze jedna taka rzecz, żeby może spróbować czasem mniej wychowywać i mniej uczyć, a więcej po prostu być. Czyli słuchać, spędzać czas. Mówi się o tym jakościowym czasie spędzonym, gdzie czasami pięć minut takiego uważnego bycia, obecnego, skupionego na dziecku, kiedy jest, jest się obecnym z nim, jest dużo więcej warte niż pół godziny albo godzina czasu, który jest przerywany telefonem, telewizorem, gazetą, albo po prostu zmęczeniem, kiedy nie mam energii na to, żeby być z dzieckiem, tylko moje myśli odlatują gdzie indziej. Więc myślę, że mm, co bym mógł powiedzieć, no to tylko chyba tyle ze swojego doświadczenia, te najważniejsze rzeczy dla ojców.
Mhm. No, ojcowie to też jest grupa, która do Was przychodzi. Widziałam właśnie na stronie, że warsztaty dla ojców mają swoją specjalną zakładkę. Natomiast nie tylko mężczyzna powinien myśleć o sobie, kiedy jest ojcem, ale po prostu zawsze, tak? Kiedy, żeby zadbać o, o, o siebie, wtedy może też dać lepszego siebie partnerce na przykład, tak? Jakie są jeszcze niebezpieczeństwa, które czyhają, jakby takie kulturowe, które czyhają na mężczyzn? Co jeszcze powoduje, że ta, ta kondycja psychiczna jest jaka jest? I jeszcze pytanie, jak, jak temu przeciwdziałać?
Hmm.
Tak jak mówiłem, nie prowadzę badań. E, mogę opowiedzieć jedynie o tym, co obserwuję u facetów, którzy przychodzą na kręgi. E, spotykam się często z tym, że mm, i takie jest też moje doświadczenie i o tym chyba najlepiej, jeżeli będę opowiadał, bo mm, spotykam się często też z tym, że ym, mężczyzna ma bardzo dużo na sobie. Jest w takim schemacie społecznym funkcjonowania jakiegoś w rodzinie i w społeczeństwie, gdzie jest bardzo, bardzo odpowiedzialny i bardzo, bardzo niedoceniony. Niezauważony w tym, ile wkłada wysiłku. Bo jest wielu takich mężczyzn, którzy, znam wielu takich mężczyzn, którzy nie mają jakichś, nie wynieśli z domu jakichś trudnych doświadczeń. Nie mają historii um, związanych z alkoholem na przykład. Nie żyją w jakichś um, w trudnych warunkach. Um, układa im się, żyją dobrze, mają rodzinę, um, mają się całkiem w porządku, ale borykają się na przykład z tym, że um, pełnią rolę tego, który zarabia pieniądze w domu, który organizuje wiele rzeczy, który wkłada bardzo dużo od siebie, jest bardzo przejęty o swoją rodzinę, o swój dom, o, o swoich najbliższych, natomiast jest w tym bardzo niedoceniony. Nie słyszy zbyt często od swojej partnerki, żony, od swoich bliskich tego, że słuchaj, widzę, co robisz i bardzo to doceniam. I myślę sobie, to jest moje doświadczenie osobiste, ale też, też wielu facetów, z którymi rozmawiałem, dzieliło się podobną historią, że bardzo rzadko słyszą to, że doceniam to, co robisz. Można to na wiele sposobów pewnie, pewnie powiedzieć i, i myślę, że to jest w każdym przypadku może być inaczej, ale, ale ten, ten sam fakt zauważenia i docenienia to jest coś, z czym wielu facetów się zmaga i czego im bardzo brakuje do tego, żeby być docenionym po prostu. Bo hmm, prowadzą firmy, pracują na etat, półtora, dwa czasami, zajmują się dziećmi, ogarniają samochód, ogarniają dom, naprawy domowe.
Jeszcze mecz <laughs> muszą obejrzeć, no bo
Czasami jeszcze, czasami jeszcze muszą znaleźć czas na obejrzenie meczu.
są pewne też wymagania kulturowe, tak?
Tak.
Wynik trzeba znać.
E, tak, tak, tak. Niektórzy się tym szczerze pasjonują i to jest jak najbardziej okej. Ja, ja sam akurat nie jestem kibicem, natomiast Nie, nie, nie jest to coś, coś dziwnego. Więc no, to, to jest coś, co mi przychodzi do głowy, co myślę, o co, na co warto też zwrócić uwagę.
Tu, tu śmieję się z meczu, natomiast to prawda jest taka, plus jeszcze rola ojca, który chce być obecny, tak?
Mm.
Czyli mężczyzna na przykład ten, który chce nadrobić te braki, które czuł u siebie w domu, więc dodatkowa rola społeczna, która jest pewną taką kulturową, nie wiem, czy można powiedzieć nowością, ale jakby tak w tym pokoleniu zmienia się to w, w tym kierunku.
Mhm.
Myślę, że to jest dobry, dobre miejsce na postawienie kropki i zaapelowanie do kobiet, które nas oglądają, bo mam nadzieję, że też takie są, o to, żeby właśnie zastanowić się, jak często mówimy naszym mężczyznom, nie tylko z okazji Dnia Mężczyzny, tak, znowu do tego wrócę, że są po prostu, są okej, że dużo robią, że doceniamy, tak, doceniam Cię. Także dzięki, Adam, za tę inspirację i za inspirującą rozmowę, i która, myślę, jest warta do wysłuchania zarówno przez mężczyzn, jak i przez kobiety, bo temat, tak jak mówiłam wcześniej, emocji mężczyzn jest poruszany zbyt rzadko. Cieszę się, że ten trend teraz się odwraca i y, słyszałam, że na kręgi mężczyzn nie jest tak łatwo się dostać, także jest to produkt <laughs> dosyć rozchodzący się jak świeże bułeczki, to też cieszy chyba.
Tak, kiedy zaczynaliśmy z kręgami te kilka lat temu, to było ich w Polsce zaledwie naście, a teraz już jest dziesiąt, więc <clears throat> bardzo mnie to cieszy i jak najbardziej warto, no warto, polecam. <laughs>
Tak. <laughs> Dziękujemy Państwu za to, że byliście z nami. No i zachęcam do oglądania kolejnych odcinków Sfery Mentalnej. Dzięki, Adam, za przybycie do naszego studia i za inspirującą rozmowę.
Dziękuję bardzo.